Siemanko, z tej strony sitr0x i witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serwera Zombie Horde. Dzisiaj standardowo jest ze mną Gadrin. Siema Gadrin.
No siemka, siemka.
No i co, dosyć dawno nie było żadnego materiału z tego serwera, w sumie nie wiem, czym to było spowodowane. Dzisiaj naszła nas ochota na, na rozegranie tutaj jakiejś rundki, no i myślę, że sobie taką rundę zagramy. Gadrin, na jaką arenę chciałbyś dołączyć, powiedz mi?
Na którą chciałbym, czy na którą mamy dołączyć?
<laughs> Na którą chciałbyś?
To jest różnica. Cóż.
Wiesz co, ja myślę, że możemy spróbować na tą Cold, co? Bo ona jest bardzo fajna i kto wie, może akurat się...
Na tą zimową?
Tak, no, może akurat się zwolni, także warto byłoby zobaczyć, gdzie ona jest, bo ja już nie pamiętam teraz, powiem ci szczerze.
A nawet jak pamiętasz, to i tak niełatwo znaleźć.
No, będę biegł za tobą, no trudno, w kółku musimy biec i tyle. Ogólnie napisałem na moim Facebooku e, kilka minut temu post, że planujemy tutaj nagrać właśnie odcinek, więc być może komuś z mojego fanpage'a uda się tutaj wejść. Korzystając z okazji, chciałbym was jeszcze tam zaprosić, ponieważ mm, w dniu wczorajszym opublikowałem tam e, informację odnośnie planowanej serii na live'y. Jest to pomysł podesłany mi przez mojego jednego z widzów. E, zapowiada się naprawdę bardzo interesująco i wydaje mi się, że będziemy mogli to wykorzystać. E, z tego co widziałem, widziałem, to wielu osobom również przypadł do gustu, tak więc jeżeli jesteście tym zainteresowani, to możecie sobie zobaczyć, o czym mówię. Link macie oczywiście w opisie. Dobra, Gadrin, coś się zwolniło czy nie?
E, niestety nie z tej areny.
Kurde, czekaj, musimy, wiesz co, musimy być czujni, bo ja chciałbym zagrać sobie właśnie dzisiaj na tej lodowej, bo tutaj chyba idzie, nam idzie najlepiej. O, zobaczcie, proszę, już D J Kubi tutaj wszedł, napisał do mnie sitr0x. Siemanko, D J Kubi. Napiszę mu siemanko, bo czemu by nie? Także tutaj są chyba wszystkie zajęte, co? O, jest dwójka, dwójka, dwójka!
O, jest! Dwójka!
Jestem, jest.
Jestem!
Jesteś?
Tak.
Pięknie, dobra, okej, czekaj, jak...
Udało się!
Jak to było? Tutaj klikamy, okej, mamy to. I, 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 czekaj, bo tutaj były... O, lol, już gramy!
O, już gramy.
Widzę.
Dobra, nie ma co teraz tam tłumaczyć, ani zastanawiać się, tylko dawaj, tutaj zombie są.
Okej.
I uważaj, ponieważ łatwo naprawdę tutaj zginąć, wiesz?
Dobra. Mhm, spoko, ja <laughs> chyba pamiętam, wiem o tym. Gadrin, jaki rekord fal mieliśmy? Bo już teraz kurczę nie pamiętam do końca.
A skąd ja mam wiedzieć?
<laughs> No właśnie, ty też nie mam żadnego pojęcia. O, tutaj skrzynka, czekaj, muszę ją...
Ale to było mniej, mniej niż trzydzieści na pewno, nie.
Tak, chyba dwadzieścia osiem, ale... Kurczę, też nie jestem do końca pewien. No zobaczymy, mam nadzieję, że dzisiaj uda nam się pobić rekord. Ten ziomek myli mi się z Nikusiem, bo on ma taki sam skin.
Wiem, właśnie, wiesz, że ja go widziałem tutaj często na tym serwie?
Tak? Ja, ja jakoś nie kojarzę. Dobra, nieważne, chodź. Musimy tutaj...
Znaczy ostatnio jak grałem, to akurat był ten koleś z tym samym skinem.
Hmm, okej, ile masz nuggetów? Ja mam w tej chwili sześć.
Trzy.
Dobra, chodź, bo tutaj z góry skaczą.
No, kurczę.
Fuck, dużo ich jest. Także spoko. Trzeba kontrolować czat, bo na czacie wyświetla się informacja, którą mamy falę.
To jest...
Teraz będzie czwarta chyba, tak? Tak mi się wydaje.
Eee, wiesz co, ja nie, ja, ja, ja tego, ja, ja na to nie patrzę.
Aha, no dobra. Ja zało- Mi wyleciała zbroja teraz chyba z zombiaka, także sobie ją założę.
O, jest czwarta, no.
Jak na razie dla ciebie niestety nic nie mam. Ale tutaj jest skrzynka, wiesz co?
No nie.
Ja, ja ją sobie wezmę.
No ja też biorę i, i sam nie wiem co dostałem, chyba strzały.
Uuu, mam już dwadzieścia golden nuggetów, super.
A właśnie, a propos mam łuk, więc może łukiem też sobie tutaj się pobawię.
Okej, dobra, wiesz co? Chodź może do sklepu, bo chciałbym zobaczyć, czy stać mnie już na coś wartościowego. Mogę łuk za piętnaście. Żelazny miecz, dobra, ja kupuję żelazny miecz.
Ale stać się na żelazny miecz?
No, mam już ten, mam już e, dwadzieścia, także kupiłem. Chcesz kamienny, czy nie?
Po co mi mam no kamienny przecież.
No dobra, okej, spoko. No to co, lecimy dalej, szukamy. Sporo osób tutaj jest, także mamy duże szanse na powodzenie.
Mhm.
O, nawet golem tutaj się zrespił, zobacz.
Znaczy nie zrespi się, można kupić golemy przecież.
A, faktycznie, no tak, zapomniałem, można kupić golemy. No właśnie, to, to, to jest powód...
Sitr0x jego pamięć.
Tak, to jest spowodowane tym, że, że dawno tutaj nie graliśmy. E, aczkolwiek bardzo przyjemnie tutaj można sobie...
Mów za siebie, proszę.
Kiedy ty grałeś tutaj ostatnio?
Niedawno z kolegą.
Serio? Lol, to, to faktycznie, to ty musiałeś grać... Ja musiałem grać dawniej od ciebie. No ale cóż, dobra, no, jak na razie nie widzę tu żadnych zombiaków, tam coś się pojawiło obok.
Chodź tam na dole do budynku, bo tam są przecież skrzynie.
No tak, tam jest chyba Ender Chest, nie?
Sitr0x.
Tak mi się wydaje.
Tak!
No, także, <laughs> także chodźmy w tą stronę. O, szybszy byłeś, dobra.
Jest. A w nim? Co to jest? Co to, co ja trzymam?
O, mam miks...
Czekaj, bo ja to może...
Mam e, koktajl mo- Mołotowa.
A, molotowa. One są dobre, bo palą się. Znaczy palą zombiaków.
Nie, to jest tak, że chyba taki...
One podpalają ziemniaków, zombiaków.
Ta?
Ziemniaków <laughs> chciałem powiedzieć z jakiegoś powodu.
No to... No to spoko, dobra. Wiesz co? Kurde, która to już jest fala? Czekaj. Fala dziewiąta, wow, dziewiąta już, także...
Dziewiąta! Tutaj za szybko te fale lecą. Naprawdę, za szybko, bo po prostu...
No, szybko, szybko, oj, dobra. Jeszcze powiem ci szczerze, że od trzech fali nie widziałem tutaj prawie w ogóle zombiaków tak naprawdę.
<laughs> No, żebyś wiedział.
Ale to z czego? Wiesz co, wydaje mi się, że trafiliśmy na dobry team ogólnie. O, tutaj jest kolejna skrzynka, sobie ją wezmę.
Chociaż szczerze, chcia... wolałbym, żeby wszyscy popadali, żebyśmy sami zostali.
No, było, oj, mały, mały, mały jest, czekaj. Byłoby na pewno o wiele ciekawiej. Kurde, ten mały mnie zaraził. Fuck, o.
Ciekawy, ale trudniej, to trzeba też...
No, na pewno trudniej, byśmy pewnie...
Wiesz co, przeciwko tym małym łuk raczej jest nieskuteczny, szczególnie, szczególnie w moich rękach, więc...
<laughs> Powiem ci, że nawet z mieczem, no tak, nawet z mieczem jest ciężko z nimi walczyć tutaj, nie? Także, no, no czasami może być z nimi ciężko. O, tam jest...
Dobra, chodź tam na górę, bo tam na górze gdzieś jeszcze ta była skrzynia, tam były, tutaj.
Tak? Aha, tutaj była, no chyba tak. Tam jest...
I tu są też zombie, bo słyszę jak walczą, jak się biją.
No, tutaj, tutaj jest właśnie sport. Nie wiem, czy czasem tutaj nie jest miejsce spawnu tych zombiaków, nie? Wydaje mi się, że chyba tak.
Znaczy jest właśnie w tym, w tym miejscu, dlatego nieraz mi się tu pojawiły przed oczami.
No, no, no. No dobra. Wiesz co, czekaj, może już możemy wziąć tą pierwszą skrzynię, zaraz tam pójdę i zobaczę.
I taki, taki był taki skill. Ja zobaczę jeszcze to.
Bo wydaje mi się, że chyba tak. Tylko gdzie to było?
Mm, na pewno, bo co dwie minuty można otwierać, jeśli się nie mylę.
Aha. Tutaj. No, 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 dokładnie, dobra. Czekaj, bo tutaj trochę zombiaków się już pojawiło, okej. Ile masz golden nuggetów w tej chwili?
No. czternaście, jeszcze nawet nie zbierałem dwudziestu.
<laughs> Ja mam dziewięć. Jak chcesz, to mogę ci dać, kupisz sobie żelazny miecz.
Tak, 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 daj mi sześć i kupię sobie żelazny miecz.
No to chodź. Dobra, chodź, wiesz co, chodź do sklepu. Ja tam zaraz e, do ciebie podejdę.
Okej. Do warzywniaka?
Zobaczymy, jeżeli ta rundka trwałaby wystarczająco długo, to myślę, że, że na niej zakończymy. A jeżeli nie, to zagramy sobie jeszcze jedną. Chociaż liczę, że uda nam się teraz pobić rekord. Dobra, chodź. Lecimy.
Ej, Sitr0x, miecze chyba się nie psują.
No chyba nie, właśnie też zauważyłem, że ciągle atakuję nim i mam ciągle zielony pasek, nie? Tak na maksa zielony.
Dziękuję serdecznie za ten wspaniały, wspaniały...
Już się, podarunek, już się bałem, że zabierze ci ten koleś.
<laughs> Ale nawet jakbym zabrał, tak miałem, mi wystarczało.
No to spoko, dobra, o, zombiaczek.
Tak, villager zombie.
Moje, moje, jest moje.
Eee, ale mój exp chyba, nie.
Tak? Czekaj, bo wiesz co, nie wiem, czy tą skrzynkę już wziąłem, czy nie. Chyba tak.
Wiesz co? Nie powinno się tak mówić, ale życzę, żeby wszyscy gracze oprócz nas na tym serwerze zaginęli.
No. Aj, tam daj spokój. Niech zginą pod koniec, jak już pobiłem rekord, to wtedy będzie dopiero ciekawie.
O! O! I, znaczy nie, bo wtedy to już będzie po milion zombie wchodziło, pamiętasz?
I...
Jak taka jest armia?
No, w sumie tak, no, no, no. Wtedy już był naprawdę hardcore, okej. Tylko żebyś ty nie zginął teraz. Rozdzieliliśmy się w sumie trochę niedobrze.
No właśnie, ja nawet nie wiem, gdzie ty jesteś, weź tu się do mnie przyjdź.
Ja, ja ciebie widzę, ja ciebie widzę, już lecę.
O, dobra.
Zombie jeden, zombie dwa.
Proszę bardzo, ja, ja wkraczam i moje nuggety.
Będzie wielka katastrofa.
<laughs> A jak? Już mam dziewiętnaście.
<laughs> Co za... Co za nie powiem co, ponieważ jest to niestety...
O, wziąłeś tą, tą skrzynkę tutaj? Fuck! Zombie, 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 zombie.
Nie, jaką skrzynkę? Tą w domu?
Czekaj, czekaj, no, tam, tam gdzie jest takie ognisko.
To nie brałem, nie brałem. Ale wezmę.
No. Okej, dobra, już mam dwadzieścia dwa. Ile, ile kosztuje jedna sztabka?
A może jednak brałem. dziesięć.
Kurde, taka droga jest? Serio?
Mhm.
Kontroluj pasy głodu, bo, bo też mi się właśnie skończył. Oj, dwa zombie.
Kontroluję, ja mam pełny cały czas.
Dwa zombie, okej, w porządku.
A, chle a, a chlebek mam.
Dobra. Ten, ten, osiemnasta fala, lol, jak szybko to leci, naprawdę, bardzo.
No i już jest ciężej, bo już naprawdę wszędzie są te zombie.
Uważaj, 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 uważaj. Chodź tutaj, chodź tutaj do tego domku.
I boję się, że spadnę.
Do tego, te, nie, do tego czer- czerwonego, tam naprzeciw, po drugiej stronie sklepu, no.
Którego? To jest parę domków. Ok, czyli chyba po drugiej stronie mapy.
Albo, o, tutaj. Dobra, chodź, chodź, chodź. No właśnie. Czekaj. Po drugiej stronie sklepu, tak. Okej, dobra, Jezu, ile nuggetów teraz zebrałem. Jesteś obok mnie? Dobra, i, i teraz się już gadrin naprawdę nie możemy rozdzielać, bo...
No.
Fuck.
Jasne, jasne. Uważaj! Młody! Znaczy mały.
<laughs> Młody. Tak, młody.
Chodź do, chodź do jaskini, tam będziemy kampić.
Okej. Nie, ale wiesz co, nie ma sensu, bo tutaj trzeba pomagać innym graczom, a nie, ty chcesz, żeby zginęli, no to nie.
Grrr. <laughs> Dokładnie, życzę śmierci.
To, to faktycznie. Okej. Weź skrzynkę, bo już możesz chyba. Mam czterdzieści dwa nuggety, dobra, ja chyba sobie pójdę i kupię.
Wow, uważaj, za tobą!
Widzę. Znaczy przede mną zauważyłem, za mną nie widzę. O, okej, dobra.
Już zabiłem.
Chodź, bo tutaj jeszcze z tej jaskini wyszedł. Okej.
Tam jeszcze są w jaskini, a więc... A więc trzeba uważać, żeby ci na, na głowę nie spadły. Nie spadli, nie spadły.
Spoko, tutaj jest.
Nie wiem co w ogóle, co to jest. Ja mam jakieś powiedzieć w ogóle...
Nie spadł. <laughs> Okej. Dobra, ile masz nuggetów? Ja mam czterdzieści pięć w tej chwili.
siedemnaście.
Lol. Coś, coś wolno ci idzie to zbieranie.
No bo wszystko mi zabierasz, człowieku. Chodzisz za mną i tylko tak kampisz. O, zabił zombiego, trzeba zabrać nuggetsy.
O, kolejne moje, proszę bardzo.
Przypa przypadek, przykład teraz.
No, o. O ty skubańcu.
O, wiem.
Dobra, chodź tutaj.
Czekaj, bo tu cały czas zombie wychodzą z tej jaskini.
No widzę, widzę. Dobra, ale w sumie powiem ci, że kupiłbym sobie diamentowy miecz.
Fuck.
Jest tutaj w sklepie? Chyba jest, nie? Czy nie?
Eee, z tego co wiem, to jest za chyba sto, sto złota.
Jezus. Kurczę, to trochę drogi. Nie powiem.
Nie no, co ty?
Dobra, okej, idę do sklepu zobaczyć. Chodź, chodź ze mną.
Idę. Ja jestem przy sklepie, ale mam, mam ciężkie problemy.
O kurde.
<gasps> Dwa serca! Taki problem.
Uciekaj! Okej. Dobra.
Molotowa!
Lecz się, Kamil, lecz się!
Jest! Podpaliłem go!
Dobra, okej.
Sitr0x.
Weź, żeby ci się życie zregenerowało, stary, bo...
Chciałem z tą...
Żebyś nie padł tylko.
Mi? Ale spoko, mam, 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 mam chleb.
Okej, dobra, diamentowy. Teraz tak, łuk, żelazo.
To...
O, kupię sobie pięć żelaza.
Diam... Diamentowy, gdzie diamentowy jest? Nie ma diamentowego.
Jest.
A jest, diamentowy sto.
Jest, jest, jest. Uważaj, bo tam chyba zaraz małe gnojki do nas przyjdą.
Ja sobie kupię dwa żelaza, wiesz?
Dobra, spoko. O, ja już mam hełm żelazny. Hej.
A, ktoś ci zabrał żelazo.
Chyba nie.
Tak, bo leżało na ziemi, ktoś zabrał.
What the fuck? Gdzie mój hełm? Zniknął.
Nie zrobiłeś go. Ty zamiast zrobić hełmu...
Dawaj hełm. <laughs> Nie ma to jak pisać.
<laughs> Zamiast zrobić hełmu, wyszłeś z crafting table i ci żelazo opuściło i...
Ej, czekaj, czekaj, bo ty masz chyba zbroję teraz w tym weku.
No mam.
No to we, weź sobie ją załóż, bo chyba ktoś ci rzucił to.
Okej.
Kurde.
Okay. <laughs> Tak mi przykro.
Jumper.
Ja na ser- Aj, na serio mi przykro.
Dobra, chodź, bo musimy...
Czekaj, bo nie wiem, czy on czasem nie ma mojego tego hełmu.
On ma właśnie twoje żelazo, ale nie twój hełm, bo widziałem, jak brał.
Okej, dobra, my iron. Nie wiem, czy odda, wątpię, szczerze mówiąc, no ale zobaczymy.
Myślisz, że na serio odda?
Nie, nie chcę już nawet na to liczyć. No i właśnie, za, za szybko zbierałem te nuggety. Nie mogło być tak pięknie.
Właśnie, tak to jest.
Dobra, okej. Wiesz co, nie wiem czasem, czy nie pobiliśmy rekordu, to jest dwudziesta ósma fala, także to jest chyba już rekord nasz, jak na razie, no i...
To się nazywa karma, wiesz? Nie wiem, dojdźmy do czterdziestej i dopiero wtedy powiem, że to rekord. Tak dla pewności, okej?
No, bo też nie jestem, kurczę, do końca pewny, szczerze mówiąc, okej.
Wow, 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 wow! Ze wszystkich stron mnie biją! Pomóż!
Czekaj! Dobra.
Dobra, żyję, żyję, żyję.
Okej.
Fuck! Ej, na serio jest ostro teraz. Ile oni życia, zabra życia zabierają? Więcej niż zwykle chyba, czy mi się zdaje.
Tak? Nie, chyba ci się zdaje, po prostu, wiesz co, ze wszystkich stron cię atakują i...
Kurde, nie mogę żadnych nuggetsów zdobyć.
Ja mam dwadzieścia osiem teraz, znowu dużo zdobyłem.
Musimy teraz trzymać się w grupach, wiesz?
Fuck, no, no, no.
Musimy... Musimy takie...
Weź, bo tutaj... No. O, fuck.
Wiesz, musimy wyformować takie... Chodź, bo tu jest skrzynia.
Chodź, wiesz co? Najlepiej... O, właśnie. Najlepiej jak będziemy w tym sklepie siedzieli, bo tam jest dużo ludzi ciągle.
No, to jest taka jakby kampa, wiesz, taka...
I... No, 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 dokładnie. Tutaj...
Wow! Koleś robi deszcz, deszcz strzał.
Free items, jak w Tibii. <laughs>
<laughs> Oj, a to jest depo.
O, dobra. Fuck, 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 fuck. Fuck. O kurde, teraz jest naprawdę już hardkorowo. Czekaj.
No, troszkę, troszkę.
O.
Sitr0x, jeśli masz mało życia, to uciekasz do sklepu, nie?
Wiem, wiem, wiem. O kurde. Tutaj ile z tej strony jest ich.
LOL!
Fuck!
Utknąłem! Dobra, uciekam.
Dobra, uciekaj.
Żyję, ale dwa serca mi zostały. Uff. Wchodzę do sklepu.
Podpaliłem zombiaki.
Fa zobacz, ile golemów oni nakupywali.
No i dobrze, bardzo dobrze. Czekaj, już mam czterdzieści, dobra, kupuję sobie.
Ej, ja, ja też zbieram na golema.
Ja sobie kupuję, czekaj, wiesz co, ja sobie chyba kupię buty. A ile golem kosztuje?
pięćdziesiąt.
O, to nie, to może kupimy golemy też, co?
No.
Dobra, mam czterdzieści sześć, czekaj. O.
Ja mam trzydzieści dziewięć.
Dobra, czterdzieści dziewięć. Jeszcze tutaj wezmę.
Ej, teraz już na pewno pobiliśmy nasz rekord. To jest niemożliwe, że nie pobiliśmy.
No, też mi się tak wydaje. Dobra, gdzie jest golem? Gdzie jest golem? Iron golem.
No, trzydziesta czwarta już.
Okej, dobra, respię go. Ja pierdzielę.
Fuck.
Ile ich tu jest?
Ej, teraz to już jest...
Chodź tutaj na sam, w sam róg, w sam róg chodź.
No, jestem. Tutaj, tutaj, sitr0x.
Ale... No, no, czekaj, ale te golemy pięknie czyszczą, nie?
No, one są dobre właśnie. Trzeba pokupywać.
Bardzo dobre są.
Mam czterdzieści cztery już tych, a nuggetsów.
Dobra.
Nie wychodź tak daleko, bo zaraz cię otoczą, bo ja zna, ma, mam w tym doświadczenie już.
O fuck, jak jestem głupi. <laughs> Dobra.
<laughs> W ginięciu.
Okej. Uff, dobra, udało się.
czterdzieści siedem.
Która fala? trzydziesta piąta.
Eee, tak?
No, zaraz będzie trzydziesta szósta.
To nieźle, to nieźle.
To już na pewno jest rekord, tak mi się wydaje przynajmniej.
Słyszałeś o tym, że wychodzi Saints Row cztery, czy już wyszło nawet?
Tak, wiesz co, nie, słyszałem, chyba trailer się pojawił, ale nie jestem, nie jestem tutaj do końca pewny. Coś tam słyszałem.
I G T A pięć też niedługo wychodzi.
Znaczy we wrześniu, tak?
Tylko mnie ciekawi ciągle, czy wychodzi na kompa, czy tylko na konsolę.
Yy, ostatnio z tego co widziałem, <laughs> kurde, zaczynam gadać o grach, ale ostatnio co widziałem, to Rok chyba nagrał materiał z tego i...
E, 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 sitr0x, przerwę ci, ale patrz, co mam w ręku.
No to spawnuj szybko!
Okej.
Okej, dobra. Fuck. Ile ich tu jest, stary?
Spoko, spoko jest. Wiem, ej, uciekaj, oni się wszyscy kampią w rogu, więc tu uciekaj z tego rogu.
Dobra, okej.
Musimy, musimy sobie zrobić pełną zbroję, wiesz, żelazną.
No, chciałbym, wiesz co? O, ile tu jest nuggetów? Ojej. Uważaj, lecą, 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 lecą. Kurde, potrzebne jest więcej tych golemów.
A co, kontynuowałeś coś o tym, tym, sens, znaczy tym G T A pięć, coś tam mówiłeś, więc...
Tak, wiesz co? Rock mówił, że nie, nie, nie jest to do końca pewne, że niby ktoś tam miał jakieś prace, coś tam w C V napisał, ale to wydaje mi się, że wyjdzie, ale na pewno nie w tym samym czasie co na konsolę, nie? Na konsolę będzie szybciej.
No, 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 rozumiem, rozumiem.
O fuck, fuck, teraz to jest już naprawdę... LOL!
Ej, what the hell, zginąłem.
What the? Zginąłeś?
Zginąłem.
Kurde, ja też mam mało życia. Nie! Uciekam, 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 uciekam. Dobra, ja jeszcze żyję, Gadrin. Spróbuję tutaj wytrwać.
No to... Tak, a ja sobie, a ja sobie...
A ty sobie, a ty sobie pobiegaj. Czekaj, nie, po mnie, kurde, żebyś ty widział, ile teraz było tych, tych, tych e, małych, masakra.
Tak, klasyczne. No, mnie otoczyło też ich, mnie też ich otoczyło dosyć sporo.
No dobra, tak więc cóż, czterdziesta fala. Udało nam się przetrwać czterdzieści f-, co?
czterysta? czterysta powiedziałeś?
czterdzieści. czterdziesta fala była, także możemy już oficjalnie powiedzieć, że rekord chyba, nie? Tak mi się wydaje.
No raczej.
No, także cóż, materiał trwa prawie piętnaście minut, także myślę, że nie będziemy robić drugiej rundy, bo to już byłoby chyba troszeczkę za długo. Gadrin, gdzie kończymy odcinek? Chodź może na dół, bo jestem ciekaw, czy tam coś się zmieniło. Czekaj.
Mm. <laughs> To co, sitr0x, w następnym odcinku przynajmniej do setnej fali.
W tą stronę. No przynajmniej, miejmy nadzieję, że nam się uda. Wiesz co, może chciałbym zaprosić tutaj więcej widzów. Będę, tak jak mówię, publikował na moim Facebooku post, że będziemy tutaj nagrywali. Gadrin, ty u siebie też może publikuj, co?
Tak, ale co? Bo nie słuchałem. <laughs>
<laughs> Aha, na Facebooku, <laughs> na Facebooku informacja, że nagrywamy przed odcinkiem.
A, dobry pomysł, dobry pomysł, świetny.
No, także, także to może dzięki temu więcej naszych widzów tutaj z nami będzie mogło zagrać. No a tymczasem cóż, żegnamy się z wami, dziękujemy wam. Może staniesz tutaj, a nie latasz, jakbyś miał owsiki.
Ale tak patrz, jak się zmieniło tutaj.
No, <laughs> nic się nie zmieniło.
Posprzątali, ściany, ściany pomyli.
No, pomyli trochę, bo to było chyba z tego, z wełny, nie?
Nie.
Aha, <laughs> no to nieważne, dobra.
<laughs>
Okej, także cóż, w dzisiejszym materiale to było na tyle. Jeżeli wam się spodobało, zachęcamy was do oceniania oraz do komentowania. A jeżeli jesteście moimi nowymi widzami, to do subskrypcji mojego kanału, a jeżeli Gadrina, to do subskrypcji Gadrina. Powiedziałem to za ciebie. Cieszysz się?
Tak.
No.
Cieszę się, jestem w niebo wzięty.
Okej, spoko. No to co? To, to także z naszej strony to było na tyle. Życzymy wam e, miłego dnia, no i do zobaczenia w kolejnych materiałach. Pa, pa, hej! O, tun, tun, tun.
Cześć!